Wszystkie koleżanki proszą mnie o przepis na to ciasto. Nie ma lepszego przepisu. Jajka w temperaturze pokojowej utrzyj z cukrem na jasną i puszystą masę. Do ubitych jajek wolnym strumieniem dodaj olej. Do miski dodaj sodę, proszek do pieczenia, kakao oraz przesianą mąkę. Składniki wymieszaj i przelej je do formy około 22 na 33 cm. Ciasto piecz w 180 stopniach Celsjusza, grzanie góra-dół przez 20 minut. W tym czasie składniki na budyń przełóż do garnka, wymieszaj do połączenia i podgrzewaj, aż budyń zgęstnieje. Przełóż go na talerz, przykryj folią i odstaw do wystudzenia. Cukierki Michałki posiekaj drobno. Miękkie masło ucieraj przez 10 minut, a następnie stopniowo dodawaj wystudzony budyń. Do kremu dodaj pokrojone cukierki i wymieszaj do połączenia. Blat ciasta przekrój na pół, spód przełóż do formy. Jeśli chcesz, możesz nasączyć go kawą wymieszaną z alkoholem. Spód posmaruj dżemem, wyłóż na niego przygotowany krem i przykryj go drugim blatem ciasta. Śmietankę ubij z cukrem pudrem i fiksem na gęsty krem. Śmietanką udekoruj górę ciasta, posyp cukierkami i posiekanymi orzechami. Gotowe ciasto odstaw na kilka godzin do lodówki.
Obserwuj, udostępniaj i odwiedzaj stronę smakosze.pl.